Siemanko, siemanko ludziska, z tej strony Teinrix i dzisiaj kolejny odcinek z Farming and Friends. Dzisiaj porobimy questy, no i zobaczymy, co z tymi pszczołami. Oczywiście jeszcze pozbędziemy się pieska, bo napisaliście mi, że usuwa się to tak samo jak budynki, więc no miałoby to sens. <laughs> Ale dobra, lecimy z questami. Pierwszy quest, który zrobię, to Harvest Xboxes, bo moja strategia była poprawna, że sobie tutaj to postawiłem wszystko i teraz mogę sobie tutaj kliknąć raz, dwa, potem pójdę tutaj trzy, to już jest 12 chyba, jeżeli dobrze liczę, nie wiem, nie jestem pewny, no ale już mam questa zrobionego, tak o, więc bardzo ładnie. Tutaj mam Harvest Frames z pszczół, ale ja nie wiem, ile pszczoły robią tego dokładnie, więc już lecę zobaczyć, chociaż nie, najpierw jajka spakuję, szybciochem, ile się da, bo tutaj wszystko się nie zmieści, tego jestem 100% pewny, no jednak tych jaj to mamy teraz troszkę. Ta przyczepka jest za mała. Szkoda, że to się nie stakuje jedno na drugie. Tak powiedzmy do trzech, na wysokość trzech, to by było bardzo fajne. A tak, o i już, tak dziwne, że te jajka się nie rozwaliły teraz, jak tak spadły. No ale gitarka. Tutaj dam trochę jedzenia może kurom, bo zostało im tylko troszkę. Więc kury dostaną jedzenie, no jajka później pozbieram, pojadę. Co ja złapałem? Aha, okej. <laughs> To można tak razem łapać? Ładnie. Później jajka pozbieram, później sprzedam jajka. Najpierw polecę zobaczyć, co z tymi pszczołami. A dokładnie z tą pszczółką, bo to tylko jedna pszczółka. Nie wiem, ile jeden ul daje miodu albo tych krejtów. Mam nadzieję, że z 10. <laughs> Byłoby fajnie. Zobaczymy zaraz, bo 140 to jest dosyć dużo. Mleko zaraz będziemy zbierali, no i soję jeszcze zasadzę, bo damy radę to zrobić. Wheat też damy radę, po 450 musimy tego ogarnąć. Damy radę to załatwić. Najpierw posprzedaję jaja, wszystko po kolei. No i ogarniemy te questy dzisiaj, coś mi się tak wydaje. Zastanawiałem się, czy nie mam większego wozu na te jajka i się okazuje, że mam. Więc reszta jajek zapakowana i jeszcze jest miejsce, więc tego nie będę sprzedawał, a wcześniejsze jajka bardzo fajnie sprzedałem, bo za bardzo zieloną cenę, więc wyszło pięknie i cudownie. Jadę znowu zobaczyć do ula, co tutaj się dzieje, czy to tak szybko poleci? O, zaraz będzie, dobra, zaraz tu wrócimy, lecę kupić soję. No i zaraz tutaj wracam, będę tutaj musiał zaorać to wszystko pięknie i posadzić jak najszybciej. O, w dzisiejszym odcinku nic mi nie spada z paki, więc bardzo fajnie, 450 soi Mam tu zapakowane od razu do siewnika, to wrzucę. Niech to już tutaj sobie jest, a my lecimy do pszczółki. No i zbieramy miodek, zobaczmy, ile tego będzie. Okej, to było dobre, to było dobre. Tylko 3. Tylko 3, no to malutko. Chwila, ale mogę to podnieść jeszcze? Mogę, super. Dobra, nie wiem, gdzie to dać, więc położę to po prostu tutaj. Niech to leży. Chwila, podniosłem 3 i mam 4? Chwila, a ile faktycznie? Okej, 4. No to teraz wiem, że jeżeli chodzi o tego questa, to go dzisiaj nie zrobię. 140 to będzie masakra, żeby to ogarnąć. Chyba że postawiłbym więcej uli. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało, jeżeli dam więcej uli. Znaczy się dam jeden tak naprawdę, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tylko gdzie go mogę dać? Tak dosyć kawałek muszę go dać dalej. Dobra, mamy dwa ule, ale ta pszczoła będzie tylko na jeden działała, tak? No to szkoda. Ja jadę zobaczyć, czy mogę jeszcze jedną pszczołę kupić, bo... Aha, nie, czekaj, chwila, chwila. Najpierw pieska usuniemy, sprzedamy. Także piesek, gdzie ty jesteś? Rambo? Rambo, chodź do mnie. Rambo zaraz przybiegnie, a my będziemy chcieli go usunąć. Rambo jest, dobra. Rambo, wybacz. Nie mamy już Rambo. Także Rambo zniknął. Teraz ile możemy zwierzątek jeszcze dokupić? 2. To było też dziwne, bo wcześniej miałem 32 zwierzęta. Kupiłem jedną pszczołę i się okazało, że miałem 31, więc coś tutaj licznik się zepsuł, ale spoko. Mogę dwa zwierzątka kupić, ale to chyba duże zwierzęta, dwa, a małych więcej. Zaraz się przekonamy. Dobra, kupiłem 9 pszczół. Także spoko. Jeżeli faktycznie w jednym ulu może być tylko jedna pszczoła, dopiero po upgrade'zie może być ich więcej, no to postawimy najwyżej 10 uli, żeby przyspieszyć produkcję. Wtedy będę miał zamiast 4 naraz, to będzie 40 naraz miodu albo tych crate'ów z miodem, więc dużo szybciej będzie się robiło, więc może nawet dam radę tego questa dzisiaj zrobić. A, okej, źle zrozumiałem to, co pisaliście. Dwie pszczoły da się do jednego ula, więc spoczko. Będę miał tym sposobem 5 uli postawionych, więc no też fajnie. Także szybciutko stawiam dwa kolejne, sorry, trzy kolejne i tutaj będzie moja farma miodu, także szybciochem rozpakować, pięknie. Tutaj też i jeszcze dwie wspaniałe pszczółki, boom. Dobra, i wychodzi na to, że pszczoły w ogóle się nie wliczają w te zwierzęta, więc teraz coś mi nie pasuje. A nie, teraz jest dobrze, 30, teraz mam 30 zwierząt. Dobra, czemu mi tutaj Jak miałem psa, nie mogłem kupić jednej krowy, albo mi jedna zdechła. Dobra, coś przeoczyłem. No ale dobra, nieważne. Mamy pszczoły, miód się robi. My się zabieramy za oranie, bo mleko mogę później zebrać. Mleko na pewno już na mnie czeka do zebrania, więc ja tutaj zajmuję się terenem. No a teraz sadzeniem. I powiem wam szczerze, mam zrobić tylko 450, no ale w końcu tutaj mam pojemność 600, kombajn też ma 600, więc czemu marnować te 150 i nie zasiać tego wszystkiego od razu, więc właśnie tak też zrobię. Zasieję od razu 600, no i od razu sobie zarobimy o 150 więcej, jak będę sprzedawał. No i soja sobie pięknie już tutaj rośnie. Ja kupiłem już wheat, czyli zboże i będziemy teraz doić krowy. Szybciochem je wydoimy, nakarmimy. No i myślę, że będzie można zebrać miód. Dobra, i zagoniłem krowy i coś mi się wydaje, że już wiem, skąd tutaj ta jedna sztuka więcej, która się pojawiła, bo tutaj chyba mi jedna krowa zdechła, jak ostatnio nie miałem jedzenia dla moich krówek wspaniałych, więc no tutaj jest mały problemik, no ale spoczko, spoczko, najwyżej kupi się dwie. Teraz jeszcze szybko je nakarmimy i zaraz zbierzemy się za dojenie. Chwila, stąd wezmę i zaniosę tam. A co? Stać mnie. Także tutaj dosypiemy tutaj i idziemy doić.
No i questik zaliczony, bardzo ładnie. Teraz idziemy do pszczół zobaczyć, czy już tam zadziałały, czy wszystko wyprodukowały, bo nie wiem, jak to szybko tam idzie, ile minut, czy to jest 10 minut one produkują, czy jak długo i nie wiem, gdzie zostawiłem auto. Gdzie jest moje auto? Tutaj jest auto, dobra, idę po auto, będzie szybciej. O tak, to biegnę, biegnę i nie ma końca. I jestem u pszczół, tutaj jeszcze dochodzą te ule, więc jeszcze chwilę poczekam, ale widzę, że soja już jest prawie skończona, czy tylko tutaj? Zobaczcie, tutaj gdzie zacząłem sadzić już jest skończona, więc zaraz będę mógł soję zbierać, no i w sumie miód też. Dobra, zbieramy już pierwszy miód. <laughs> To mi się podoba, bardzo mi się to podoba. I to mogę zostawić tak jak leży tutaj, to nie będzie problem. Tutaj jeszcze chwilę poczekamy. Też zbierzemy i zabieram się za soję. Tak jest, bo tutaj już też dochodzą, także soję zaraz można całkowicie zebrać. A co ja tutaj mam zrobić? Mam tylko zebrać czy sprzedać? Sprzedać, dobra, więc tą soję i wheat sprzedamy bardzo szybko, nie będę patrzył na ceny, po prostu wchodzę, sprzedaję, wychodzę. Dobra, jak widzicie, miodzio <laughs> zebrany bardzo szybko. Wszystko leży na ziemi, mam nadzieję, że mi to nie zniknie. Niech to tam leży, bo sprzedawać tego nie będę, to już będzie przygotowane na przyszłość, o, na przyszłość, na to, co mam w planach. A tutaj zajmujemy się już zbiorami, bo to wszystko będzie dochodziło w międzyczasie, jak tutaj będę zbierał, więc jak najbardziej myślę, że dobry pomysł, żeby już zacząć. Dobra, teraz sadzę zboże i powiem wam szczerze, to jest masakra, bo ledwo posadziłem i już urosło. Tutaj bardzo szybko to wszystko <laughs> idzie, aż jestem w szoku. <laughs> Tutaj musiało się coś pozmieniać, bo tak szybko to chyba nie rosło nigdy. Ale dobra, urosło, zaraz będziemy to zbierać. Miód też już w zasadzie powinien być, więc zaraz się tam przejadę znowu zebrać. Zobaczcie, i tutaj zaraz pojedziemy z powrotem i tamten pasek już urośnie. Zobaczcie, ten, który przed chwilą zasadziłem. O, już jest wymaksowane. <laughs> Także bardzo szybko to rośnie. Zaraz pojadę zebrać kombajnem. Jeszcze tak jak mówię, tylko wskoczę do pszczół, bo w zasadzie tylko tego nam dzisiaj braknie. Nie, dobra, jeszcze kombajnem zdążę zebrać i potem mogę do pszczół podejść. Dobra, dwa kolejne questy mam praktycznie zrobione, bo teraz tylko muszę to wszystko sprzedać, co mam tutaj na przyczepie i tutaj w kombajnie, więc to będzie dosłownie chwila, żeby tam podjechać. A teraz jeszcze skoczmy wymęczyć pszczoły, bo tutaj już naprawdę pierwszy już jest zrobiony, więc łubudu, dawać miód. To mi się podoba ta grafika. <laughs> Śmiesznie to zrobione, bardzo fajnie. Dobra, następne, dawać, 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 wszyscy miód. Wszyscy miód oddawać, tutaj jeszcze nie ma. Dobra, to te trzy szybciutko machnę. No i 40 dochodzi, więc bardzo ładnie, szybko to idzie. Myślałem, że będzie gorzej, ale jak postawiłem więcej uli, to jest naprawdę fajnie. Dobra, lecimy sprzedać. No i zobaczmy, dwa kolejne questy zaliczone. Tutaj 20 wpada. I teraz nam 10 wpada, więc bardzo ładnie dzisiaj zarobimy maksa, czyli 70 dolców. Bardzo, bardzo fajnie, to mi się podoba. Jeszcze bym po te krówki musiał jechać, więc to może ogarnę od razu. I teraz mogę się zająć na przykład czekoladą w międzyczasie, zanim czekam na kolejny miodzik. No bo jeszcze trochę muszę poczekać, dwa razy muszę zebrać, żeby questa zaliczyć, więc teraz zrobimy tak, że zbiorę kakao, potem ogarnę krowy, dam im jeść i kury też ogarnę, bo tam widziałem syf się zrobił. A potem postawimy albo spróbujemy postawić fabrykę miodu. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ile to w ogóle miejsca zajmuje. No to zobaczmy, ile miejsca zajmuje Honey Factory. Czy ja jestem w stanie to jakoś fajnie tutaj postawić? Dobra, tutaj mamy miód, tutaj się składuje miód, podejrzewam, więc musiałbym to obrócić w tą stronę i bliżej miodu, jak najbliżej, czyli gdzieś tutaj. Myślę, że to jest dobre miejsce, więc miodzie już mamy. Co teraz tutaj się robi? Chyba tylko się wrzuca ten miód w to miejsce i to wszystko. Ile tego miodu mogę mieć w ręce? To jest maks, dobra. Nie, to nie tak? Ach, to tutaj! Dobra, muszę to troszkę obrócić. <laughs> Haha, zepsułem. Dobrze, że mam dużo kasy, to mogę stawiać i usuwać bardzo szybko. Także dobra, usuwamy i stawiamy na nowo. Obracamy jeszcze troszkę o w ten sposób. Dobra, teraz będzie gitara. Teraz będzie gitarka tutaj, w to miejsce. To jest idealne miejsce i teraz już będzie wszystko działało. Tak? Tak jest. Pięknie, cudownie bym nawet powiedział. Także cak. Ej, gdzie ty lecisz? Chodź tu. Dobra, teraz ładnie. Już mamy fabrykę. Będzie ładnie działała. Mam nadzieję. Zaraz zobaczymy z drugiej strony, jak to wygląda. O. Trochę bliżej miałem chyba podejść. Na pewno. O, właśnie. Dobra. Ciekawe, ile tego mogę tam nastakować. Ile ja tego tutaj mam?
Aha, dobra, czyli to się stakuje, tam się to przerabia, dobra, dobra. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, ile się tego nastakuje. Już jestem <laughs> ciekawy, jak to wysoko może iść. Chyba na maksa, chyba tutaj nie ma ograniczenia, co? A! Nie w to miejsce! Dobra, uj, wysoko, wysoko. <laughs> Ciekawe, czy się przewróci. Dobra. Ej, nie! Dobra, pach, jeszcze wyżej. <laughs> Haha! Jeszcze wyżej będzie. Oj, coś tam kopłem. Dobra, kurczaki, ciekawy jaki jest maks, jaki tutaj można zrobić. Dobra, to możemy wyłączyć w sumie. Wrzućmy jeszcze i ostatnie możemy wrzucić. Ile tego jeszcze jest? Dobra, max. To jest chyba 4 jeszcze. Dobra, bach. Kurczaki, wysoko poszło. Wysoko. Co tutaj się dzieje w ogóle w środku? Jak to wjeżdża? To wjeżdża tutaj. Aha, tutaj do maszyny. Maszyna wyciska cały miód lub wytłacza cały miód i na palety to się tutaj ustawia. Ładnie. Czyli dwa razy musi przemielić, żeby była chyba cała beczka miodu. Coś mi się tak wydaje, co? Zobaczmy. Tak, to jest całe i lecimy dalej. Tak jest, dobra. Czyli dwa razy przemieli i jest beczka. I jak to się tutaj zrobi, to te beczki powinny się pojawić tutaj. Dobra, trochę kulawo. Trochę kulawo, bo będę musiał po polu jeździć, żeby zbierać te beczki. Czyli ja będę potrzebował to auto z tym widlakiem, które tam mam. Aj, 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 aj. Dobra, to mogłem bardziej obrócić w tamtą stronę, ale nie wiedziałem, to wtedy też bym te ule musiał przestawić tutaj. Nie, no zostawimy tak, no co tam, po polu nie mogę jechać, nie? Przecież się nie utopię. Dobra, ładnie, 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 ładnie. Dobra, ludziska, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Mamy fabrykę postawioną, więc miodzio już się robi. Ja sobie tego questa dokończę poza odcinkiem, także dwa razy sobie zbiorę. Zaraz będzie raz, potem jeszcze raz i będzie koniec, także będzie 70 punkcików nazbierane. Dzięki wielkie za oglądanie. W kolejnych odcinkach będziemy stawiali kolejne fabryki. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, ale to w kolejnych odcinkach. Jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie, że byliście. Nie zapomnijcie zostawić subika, lajka, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!